Dzień dobry drodzy widzowie. Co dzieje się z naszym ciałem, kiedy śpimy? Sen jest nierozłącznym elementem naszego życia, stanowiąc podstawę dla dobrego i silnego zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Potrzebujemy snu, aby żyć, tak samo jak potrzebujemy jedzenia i wody. W starożytności wierzono, że sen to wędrówka duszy po niematerialnym świecie. Starożytni Egipcjanie byli przekonani, że sny pochodzą od bogów, a poprzez nie siły najwyższe pomagają w rozwiązywaniu problemów i przepowiadają przyszłe dzieje. Starożytni Asyryjczycy stworzyli sennik króla Assurbanipala, w którym wyjaśnili wiele cennych symboli. Również Babilończycy poświęcili wiele uwagi wobec sennych przekazów. Sądzili, że sny wyjątkowo przyjemne, pełne symboli i kolorów, pochodzą od bogów, a koszmary od demonów i wszelkiego rodzaju złośliwych istot niematerialnych. Podobnie uważali starożytni Grecy. Każda wysoko rozwinięta cywilizacja starożytności uważała sen za zjawisko nadprzyrodzone, które pochodzi nie z tego świata, a interpretacją snów zajmowali się najznamienitsi i najwyżej usankcjonowani kapłani. Do czasów rozwinięcia technologii elektroencefalografii, znanej jako EEG, uważano, że ludzki mózg w czasie nocy jest bierny i nie wykazuje większej aktywności. Po latach badań i rozwoju metod diagnostycznych służących obrazowaniu aktywności ludzkiego mózgu, prawda okazała się całkowicie odwrotna. Nasz mózg w czasie snu wykonuje równie intensywną pracę jak na jawie. Te procesy mają kluczowe znaczenie dla naszego ogólnego stanu zdrowia. Bez nich nasze ciała nigdy nie mogłyby prawidłowo funkcjonować. Teoria plastyczności mózgu głosi, że sen jest niezbędny dla stabilnego funkcjonowania mózgu, gdyż umożliwia reorganizację neuronów oraz komórek nerwowych. Sen jest jedynym czasem, w którym mózgowy system glimfatyczny usuwa odpady i resztki z ośrodkowego układu nerwowego. W czasie dnia nasz mózg produkuje i zużywa setki organicznych związków chemicznych, takich jak dopamina, serotonina, acetylocholina czy noradrenalina. Ich produkcja i zużycie zostawia pozostałości, które mózg usuwa właśnie w czasie snu. Ten proces przyczynia się do oczyszczenia mózgu ze złogów i resztek innych substancji. Badacze sugerują, że sen przyczynia się także do przekształcenia wspomnień krótkotrwałych we wspomnienia długotrwałe, a także sprzyja wymazywaniu i zapominaniu zbędnych, nieistotnych informacji, które zdobyliśmy w czasie dnia. Sen jest niezbędny dla utrzymania zdrowia psychicznego. W czasie snu aktywność mózgu wzrasta w obszarach odpowiadających za kontrolę emocji, w tym w ciele migdałowatym.
Ta część mózgu zlokalizowana w płacie skroniowym odpowiada między innymi za uczucie strachu i lęku. To ona kontroluje reakcję, gdy stajemy w obliczu dostrzeżonego zagrożenia, np. stresującej sytuacji. Wystarczająco długi sen nastraja ciało migdałowate, umożliwiając mu reagowanie w sposób bardziej adaptacyjny. Zbyt mała ilość snu powoduje destabilizację pracy tego obszaru mózgu, powodując wzrost stresu oraz lęku, gdyż ciało migdałowate jest bardziej podatne na przesadną reakcję wobec danego bodźca. Współcześnie już wiemy, że sen i zdrowie psychiczne są ze sobą powiązane, stanowiąc tak zwane błędne koło. Z jednej strony zaburzenia snu mogą przyczyniać się do wystąpienia i postępowania problemów ze zdrowiem psychicznym, ale z drugiej strony problemy ze zdrowiem psychicznym mogą również przyczyniać się do zaburzeń snu. Bez wystarczającej ilości snu nasze ciało ma problemy z prawidłowym funkcjonowaniem z powodu narastającej destabilizacji poziomu organicznych związków chemicznych oraz hormonów. Długotrwały i przewlekły niedobór snu znacząco osłabia organizm, przyczyniając się do powstawania rozmaitych problemów zdrowotnych, w tym tych wpływających na zdrowie psychiczne, serce, krew i mózg. Dzieje się tak, gdyż długi sen jest jedyną chwilą, w której mózg jest w stanie uruchomić procesy odpowiedzialne za balansowanie poziomu organicznych związków chemicznych i oczyszczać się z odpadów chemicznych powstałych podczas swojej pracy w ciągu dnia. Uniemożliwienie wykonywania tego procesu prowadzi do zaburzenia naturalnej stabilności ludzkiego organizmu, powodując szereg niepokojących oznak, w tym zaburzenia koncentracji, zwiększona senność w ciągu dnia, spadek motoryki ciała oraz problemy z zapamiętywaniem. Sen to bardzo złożony i tajemniczy stan, któremu oddajemy się każdej nocy. Lecz niekiedy dostarcza on wyjątkowo trudnych i przerażających wrażeń, o których osoby ich doświadczające wolą zapomnieć. Mowa tutaj o paraliżu sennym. Ludzie, którzy go doświadczyli, mówią, że jest to jedna z najbardziej przerażających chwil w życiu, którą przeżyli. Opisują ją jako samoistne wybudzenie w środku nocy. Jednak nie jest to wybudzenie całkowite, a na pograniczu snu i jawy. Choć są świadomi, nie mogą się poruszać, a strach i uczucie lęku przybiera z niespotykaną siłą. W tym samym czasie wyczuwalna jest groźna obecność bliżej nieokreślonej istoty, którą najpierw się wyczuwa, a potem widzi, kiedy ktoś odważy się otworzyć oczy. Osoby, które doświadczyły tej chwili, mówią o wielkim strachu, który wypełnia ich całe ciało, a niemożliwość wykonywania jakichkolwiek ruchów powoduje wzrost lęku do niespotykanych rozmiarów.
Widziane postacie to najczęściej bezosobowe czarne smugi, które w niektórych przypadkach przybierają wizerunek na wskroś człowieczy, lecz z cechami demonicznymi. W najcięższych przypadkach tego zjawiska dochodzi do problemów z oddychaniem śniącego, który opisuje to jako duszenie przez widzianą postać. Warto zaznaczyć, że różne kultury mają wiele wyjaśnień zjawiska paraliżu sennego. Kanadyjscy Eskimosi przypisują paraliż senny zaklęciom szamanów. Japoński folklor mówi, że to mściwy duch, który dusi wrogów we śnie. W brazylijskiej kulturze ludowej demon ma na imię Pisadeira, co po portugalsku oznacza ta, która kroczy. Jest staruchą z długimi paznokciami, która czai się nocą na dachach, a potem chodzi po klatce piersiowej ludzi. Oprócz tego dość charakterystycznego i niezbyt mile wspominanego stanu, niektórzy ludzie w czasie snu doświadczają zjawiska wyjścia ze swojego ciała, znanego jako oobe. Osoby, które doświadczyły tego stanu, mówią o uczuciu unoszenia się poza ciałem, zmienionym postrzeganiu świata oraz uczuciu spoglądania na swoje ciało z góry. Ten stan zwykle trwa bardzo krótko. Doniesienia o doświadczeniach poza ciałem są zróżnicowane. Niektórzy opisują to zjawisko jako ulotne uczucie rozłączenia ciała oraz świadomości, a inni opowiadają historię o oddaleniu się od fizycznego ciała osoby i podróżowaniu na nieziemskie równiny. Ludzki sen wzbudzał ciekawość od czasów starożytności. Niesamowite doświadczenia w jego czasie fascynują i zastanawiają, urodząc pytania, czy to, co dzieje się w ich czasie, jest prawdziwe. W przypadku paraliżu sennego oraz oobe osoby, które tych stanów doświadczyły, mówią, że wszystko było jak najbardziej realne i prawdziwe. Naukowcy zajmujący się tymi tematami nie podzielają tych opinii, a mówią jedynie o zaburzeniach świadomości, które mogą mieć wiele podłoży. Sen ma dwie wartości. Fizyczną, w której w naszym mózgu zachodzą miliony procesów enzymatycznych oczyszczających go ze zbędnych substancji i tworząc równowagę organicznych substancji chemicznych, w czasie której usuwane są zbędne wspomnienia minionego dnia i tworzone nowe połączenia nerwowe. Druga wartość to duchowość, w której śniący doświadczają niespotykanych zjawisk i przeżyć. W tej wartości snom przypisuje się funkcję kontaktu podświadomości ze świadomością poprzez symbolikę snów. To w czasie snów niektórzy wizjonerzy tacy jak Edgar Cayce doświadczyli wizji przyszłości, które krok po kroku się spełniają. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie podzielić się waszymi sennymi doświadczeniami, to śmiało napiszcie o nich w komentarzu. Pozdrawiam was i do usłyszenia.